Dzisiaj będzie akcja drapanie ścian u babci. Tydzień suszenia, grzania, ale jeszcze widać. Ten dom ma ponad 100 lat. Po wojnie dziadka rodzina była tutaj przywieziona w bydlęcych wagonach na stację i tak się tutaj osiedlili. Później dołączyła tutaj babcia. Dziadek niestety od 10 lat nie żyje. No i zapadła decyzja. A decyzja jest taka, że remontujemy ponad 100-letni dom babci. No i plany są takie, że może za 2 miesiące udałoby się ją tutaj wprowadzić. Widzieliśmy się wczoraj z babcią. Powiem wam, że jest twarda kobieta. Wojnę przeżyła, ojca jej zabili. <sighs> Nie jedną powódź, więc jest pełna nadziei i my się nie możemy doczekać, żeby ona już tutaj sobie usiadła i odpaliła swoją ulubioną jakąś lucecitę w telewizorku. Babcia uwielbia brazylijskie seriale, więc mam nadzieję, że za niedługo tak będzie. Zanim moi rodzice wybudowali dom, w którym mieszka teraz mój tato, no to tam na górze to był mój pokój. A po lewej stronie okienko to strych i tam miałam swój domek i mnóstwo lalek dla Barbie, materac na podłodze. Spędzałam tam mnóstwo godzin na zabawie. Babcia i dziadek uwielbiają takie figurki. Sporo tego było. Sporo też powódź zniszczyła, ale to, co nie było popękane, umyliśmy. No wiadomo, że z tego się nie je, to po prostu stoi na dworze. No i zostawiliśmy tutaj kaczuszki, wilk. No to jeszcze razem z dziadkiem kupowali. Nic nie widać, tak się kurzy. Jednak tynki do zbicia aż po sufit.
Chodź tu bliżej, bo to...
Ja się boję.
Zamknij oczy. Na bok teraz. Bo powietrza jest mało, wiesz? Myślę, że będzie chodzić.
Grzesiek, jak nie wyłysiejesz, to już wiem, jak będziesz wyglądał.
Jak będę siwy?
No. Ale ty chyba będziesz łysy, co? Jak twoi bracia.
Nie, no to...
O, nie.
Figa. Powiem Wam, Figa uwielbia, kiedy ja otwieram paczki, więc chyba zakupy przez internet lubimy razem. Przyszło kilka paczek, trochę tutaj poczekały, zanim je otworzymy. I zaraz Wam pokażę, co jest w środku, ale jak już jesteśmy w temacie zamawiania przez internet, to słuchajcie, w Play jest nowa oferta, super szybki światłowód, już od 35 zł miesięcznie. No i co jest fajne, krótka umowa, umowa tylko na 9 miesięcy, więc jeżeli nie lubicie wiązać się umowami na dłuższy okres czasu, to zerknijcie sobie w opisie pod filmem, zostawiam Wam link do oferty. My otwieramy paczkę. Myślę, że teraz sporo paczek będzie do nas przychodziło, bo dla babci musimy trochę rzeczy kupić, co? Kupimy coś? Figa jest przyzwyczajona, że wiecie, od czasu do czasu do niej przychodzi paczka z jedzonkiem albo z jakimiś zabawkami i dlatego chyba tak lubi, ale tym razem dla niej nic nie ma. No, smuteczek. Takich paczek mam kilka i tutaj, słuchajcie, łącznie około 1000 cebul. Są to przeróżne rośliny i okularów nie mam. Szafirek. Szafirki są piękne. Jeju, jak ja lubię szafirki, ale też mam hiacynty, mamy przewiśniegi, krokusy. Po prostu mnóstwo, mnóstwo takich pierwszych wiosennych kwiatów. Te cebule będą wysadzane do ziemi u nas w ogrodzie tak mniej więcej na koniec października. Ja myślałam, że to już teraz jest czas, ale Aldona od ogrodu powiedziała mi, że lepiej teraz nie, bo jeszcze wiecie, jak będzie jakiś cieplejszy dzień, to po prostu z tych cebul może zacząć coś wyrastać, a one dopiero powinny ruszyć na wiosnę. Dobra, lecimy dalej. Figa, ja mam nadzieję, że ty nie będziesz tego wykopywać. A za mną widzicie tam w tle dwa piękne fikusy. Zamówiłam je też kilka tygodni temu i tak na razie stoją. Jeden w jakiejś misce, a drugi w pojemniku na ciastka, bo trzeba je przesadzić. I tutaj przyszła donica. No i już mi się podoba, już mi się podoba. Ona jest teoretycznie taka duża, ale możemy skorzystać z tego wkładu, więc jednak wcale dużo miejsca tutaj nie ma. Akceptujesz? Test jakości wykonałaś łapką przed chwilą, tak? Ale chyba nie zdążyłam tego nagrać. Ładna, bardzo ładna jest. Prosta, klasyczna. Jeszcze druga jest na korytarzu. Hej. Coś zaczęło kropić. My lecimy z Figą do psiego fryzjera. Tak? Dawno nie byłaś. Przepadła ci ostatnia wizyta, musieliśmy ją odwołać. No więc zaraz Figi nie poznacie, będzie taka metamorfoza, tak, Fikson? Ja mówię do niej jak do dziecka, sorry.
Takiego widoku się nie spodziewałam o tej porze roku. Październik. Piękne słoneczniki. Figunia odstawiona, więc tak myślę, że z półtora, no tak, ponad godzinkę na pewno mam wolnego czasu. Podjechałam pod takie miejsce, gdzie są różne sklepy. <laughs> Centrum handlowe. Nie, to nie jest centrum handlowe. Trzy sklepy na krzyż. Idę zobaczyć z jakim sprzętem do babci do kuchni. Mam tutaj na myśli płytę gazową, piekarnik i będzie potrzebna jeszcze lodówka. Zakupów na razie robić nie będę, ale chcę zobaczyć, jak to na żywo, a znając mnie i tak to zamawiam <laughs> przez internet. No ale fajnie, fajnie jest zobaczyć. Też jakiś sklep z artykułami do domu tu jest obok, więc mały przegląd sobie zrobimy. Babcia wcześniej miała taką kuchenkę, nie taką, że to jest razem, tylko osobno płyta gazowa na blacie i osobno piekarnik. Właśnie coś takiego miałam na myśli. Tu jest bardzo ładna na początku. Taka trochę retro. Nie wiem jak babci, ale mi się bardzo podoba. Wcześniej mi się wydawało, że tak niewiele potrzebne, że tylko lodówka, piekarnik. Ale tak, a to żelazko, a to patrzę na odkurzacze. Przecież tam nie ma nic, tam jest pusto. Suszarka do włosów. Na przedpokój przydałaby się taka szafka z lustrem, mała półka na buty, ale po prostu, żeby tak na szybko odwiesić sobie kurtkę. Szybki przegląd tego, co kupiłam w bagażniku. Sorry, nie jest idealnie poodkurzane, ale to ostatnie auto robocze. Dwa opakowania takich świec LEDowych. One kosztowały 37 zł, więc wydaje mi się, że to jest dobra cena jak na trzy świece. Kupiłam też dla Libii czepki, dwa. Zaczęła się u nas przygoda z basenem i wiecie, jak to jest, gubią się. A ostatnio nam jeden pękł, więc wolę mieć w zapasie. Serwetki, takie niewielkie, światełka. I jeszcze takie dwie tace. Mam w domu sporo dyń, jakichś jesiennych dekoracji, więc chciałabym to wyeksponować na stole. Bella, pokaż się tu wszystkim. Figusia. Mój piękny pyszczek odebrany, mój piękny pyszczek. Nie do poznania. Nie do poznania. Chodź tu. A, ona mnie wącha, bo ja byłam u rodziców przed chwilą i nagrywałam tego. A tam jest piesek inny.
Chyba mniej lepiej, nie wiem, <laughs> sama się zastanawiam. Mam jeszcze takie światełka, więc zaraz to zrobimy klimacik. Nie wiem, czy widać, ale tam wyrasta ciasto drożdżowe. Będę robiła cynamonki. Przepis na ciasto drożdżowe jest bardzo prosty i gdzieś tutaj Wam się wyświetli. Najważniejsze jest to, kiedy robicie sobie ten taki zaczyn, bym powiedziała, żeby nie przesadzić z temperaturą. Naprawdę to ma być takie ledwo, ledwo ciepłe. Ja zawsze mówię, że jak damy sobie tutaj na nadgarstek, to tak jak jedzonko dla niemowlaka. Dobra, więc ciasto wyrasta, ale co z nadzieniem? Mam tutaj naszykowane masło, rodzynki sobie wsypałam. Tutaj mam mniej więcej 2 łyżki stołowe rodzynek. Do tego dodam 3/4 kostki masła. Ono już jest takie mięciutkie. Bardzo mięciutkie. Dobra. Dobra, już do Was wróciłam. Rodzynki i masło. Do tego dodaję cukier. Na 3/4 kostki masła daję sporo, bo 5 łyżek cukru, 4,5. I następnie cynamon mielony. Cynamonu też daję sporo, ale kto chyba je cynamonki, ten musi go lubić. Więc tak jak widzieliście, 2,5 dużej łyżki i to sobie zaraz razem pomieszam. Później tym, co tutaj wymieszam, będę smarowała ciasto, ale jak już je posmaruję, to posypię też migdałami i kawałeczkami jabłek. Nie dodaję tego tutaj, bo już sprawdziłam, że jak później próbuję to rozsmarować po cieście, to może dojść do przerwania, więc no chociaż rodzynkami też, ale już wolę to dodać później po prostu osobno.
I za długo nie trzymamy ich w piekarniku. Mają być takie mięciutkie. Pachnie cudownie. Myślę, że bardzo szybko znikną. Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie cynamonki, czy robicie, a w ogóle może czy jedliście. Ja Wam powiem szczerze, że to nie jest smak mojego dzieciństwa. U mnie w domu nie robiło się cynamonek, dopiero ja kilka lat temu zaczęłam tak kombinować. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia. Ojeju, podoba Ci się taka figa?
Jaka jest słodka, chcemy się obciąć?
<laughs> Tak, była u fryzjera, taka dama z niej. Figa, daj kapciuszka. Figa. Co o tym myślisz?
Że nie ma.
Livia mówi, dlaczego tutaj są lampiony? Chciałam taki klimacik zrobić jesienny. Lubisz, jak tak ładnie jest w domu?
No.
Tak? Podoba Ci się?
Zima nadchodzi.
Zima nadchodzi?